Siemano, witam, z tej strony Martos. Witam na kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę Wam kompa, którego kupiłem. Przed chwilą go otworzyłem. Dałem za niego stówę z groszami. Nie wiem nawet, jakie tam ma za bardzo parametry. Nie wiem, czy tam jest jakaś i trójka i spoko zasilacz. Także zaraz Wam to pokażę. Pokażę Wam obudowę. Obudowa całkiem spoko. Nie jest to taka jakaś licha. Jest to mniejszy format. Odwrócę kamerę, zobaczcie z przodu. Tutaj ma nawet jakiś panel. Nie wiem, co się tu w ogóle ustawia. Nie wiem też, czy to będzie działać. Zobaczymy. Dobra, teraz otworzymy, zobaczymy, co jest w środku. Dobra, więc tak wygląda środek. Jest tu trochę nawalone z tymi kablami. Ale mnie właśnie co interesowało, to że jest tutaj zasilacz Corsair'a WS450. Myślę, że całkiem spoko. Poza tym nie ma dysków twardych, nie ma. Tu jest jakiś wentylator dodatkowy. Zobaczymy. Karta graficzna. Chyba nawet wiem, co to za model. Co tam jeszcze mamy? Zobaczymy, tą grafikę wyciągniemy. Ale podejrzewam, że będzie to N210. Najwydajniejsza karta na świecie. Kurde, znowu jedną ręką ciężko. Jakie chłodzenie. Zobaczcie. 1 giga. 210. Czyli typowa karta do wyświetlania pulpitu. Co my tu jeszcze mamy? Jakieś pamięci. Spróbuję to jakoś odłożyć. Nie ma jak, dobra, jedną ręką.
Tu mamy, widać czy nie widać, 1 giga DDR3. Tam będzie 2 giga. Goodram, ok. Tutaj tego nie będziemy rozkręcać. Podepniemy sobie dysk. Mam przygotowany z Windowsem, testowy, do sprawdzenia. Dobra, ja to podłączę. Dobra, odpalamy. No, zasilacz pewnie z tyłu. Przyłączony. O kurde, nie kurde. Piknęło. Dobra, mamy. Swoją drogą, tutaj widzę, to mamy płytę na socketa 1155, ale widziałem, że jest SATA 3 i USB 3.0, czyli całkiem spoko ta płyta, bo to jak już ma USB 3.0, to chyba z tych ostatnich jakichś tych wersji. Dobra, zobaczymy. Dobra, dysk mam załadowany. Ok. Dobra, odpalimy sobie CPU Z. A więc tu mamy tak, i trójka trzeciej generacji 3240, czyli jak się nie mylę 3,4 GHz, całkiem spoko. No i wiadomo, i trójka, dwa rdzenie, 4 wątki, PCI Express 2.0, pamięć to wiemy, że jest 3 giga. Kartę chyba już wykryło. Sprawdzimy. Nie, nie wykryło sterownik. Aha, nie ma internetu podpiętego.
Dobra, zaraz to ogarniemy. Do kompa jeszcze dostałem taki gratis kartę graficzną za darmo. A jak wiadomo, za darmo to uczciwa cena. Jest to RX, to był Radeon HD 2600 XT 256 MB. Trochę stara, no ale do jakiegoś takiego starszego kompa z XP-kiem się nadała. Może się nadać, ale tu widzę właśnie, to jest jakieś takie przebarwienie na niej, nie wiem, czy to w ogóle będzie chodzić, ale i tak jest wydajniejsza niż ten N210. W sumie nawet patrzyłem, to grafika zintegrowana z tej i3 jest nawet wydajniejsza niż ta karta. Także nie wiem, jaki to ma sens posiadanie takiej karty, nie wiem. Z ciekawości jeszcze odpalę sobie Cinebencha i sprawdzimy, ile zdobędzie punkcików nasz procesor. Już tutaj mam taką listę swoją procków, które już tutaj sprawdzałem na tym dysku. Zobaczcie, na przykład i trójka drugiej generacji. Prawie 1400 punktów. A nie, już w sumie robiłem. 3, 3, 2, 4, 0. 1659 punktów zdobył. I trójka czwartej generacji. Piątka Pentium. Tu i siódemka coś mało zdobyła. Tu jest. Tu był problem z chłodzeniem. Trzecia generacja. Ryzen 3 podkręcony na 3.6 zdobył 3,5 tysiąca. I piątka szósta generacja. I piątka czwartej generacji. Dużej różnicy tu nie było. No więc dobra. Myślałem, że nie robiłem testu, ale tu już kiedyś musiałem mieć ten procesor w posiadaniu.
Dobrze. Także to by było na tyle w tym odcinku. W drugiej części postaram się tutaj coś ogarnąć z tym. Dołożymy tutaj RAMu 8 giga i zainstalujemy CS-a i sprawdzimy, jak to będzie chodzić. Z ciekawości na tej karcie. Chociaż wiem, że to będzie chodzić słabo, ale wsadzimy tu jakiegoś Radeona i sprawdzimy, jak ten procesor będzie ogarniał CS-a. Dobrze, także dzięki za oglądanie i do następnego razu. Narka, cześć.